Jak się czujecie w fiolecie? Służy wam? <laughs>
Bardziej taka różowa panterka chyba, myślę. Ale tak, koszulki są bardzo ładne, ale myślę, że największe wrażenie zrobię, jak w końcu zagramy na Torwarze mecz Ligi Mistrzów. Wtedy zgramy się trochę kolorystycznie z halą i myślę, że wtedy dopiero będzie to naprawdę fajnie wyglądało. Myślę, że naszym celem, tak jak powiedziałeś, jest wygrać tą grupę. Zdecydowanie jesteśmy do tego zdolni. Myślę, że dysponujemy takim potencjałem, że spokojnie możemy to zrobić, aczkolwiek musimy zachować pełną koncentrację, bo nawet jeden gorszy mecz przegrany w jakimkolwiek stylu, czy za 2, czy za 3 punkty, będzie dużym problemem. Dlatego tych meczów nie jest dużo. Faza grupowa kończy się dość szybko, trzeba utrzymać pełną koncentrację i myślę, że tak jak powiedziałeś, naszym pierwszym podstawowym celem jest wygrać grupę i zakwalifikować się bezpośrednio do ćwierćfinału. Jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do tego okresu. Faktycznie nie będzie już za dużo czasu, żeby trenować. Głównie będą to podróże, dni wolne na odpoczynek i głównie mecze. Także te podstawy, które mieliśmy wypracowane, zostaną już z nami do końca sezonu. Ale myślę, że dysponujemy na tyle szeroką kadrą i na tyle mamy jakości, że nie będzie to dla nas problemem, żeby wytrzymać na dobrym poziomie granie co 3-4 dni. Najważniejsze jest, żeby wtedy, kiedy jest na to czas, dobrze odpoczywać, wtedy, kiedy jest na to czas, dobrze potrenować, dać z siebie wszystko na kolejnych meczach i myślę, że nie musimy się martwić o wynik.